Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałem Wam pokazać promocję od Forbet dla nowych graczy. Mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie macie do dwustu złotych w formie Maxi Zysk. Czyli jeżeli wygracie po prostu z promocją Maxi Zysk kupon, macie po prostu podwajaną wygraną. Jeżeli macie jakieś pytania lub coś dotyczące bukmachera Forbet, piszcie w komentarzach. Jak zawsze zapraszam na sobotę i niedzielę, wtedy do wygrania macie pięćdziesiąt złotych od Forbet. Ci, co ostatnio wygrali w sobotę i niedzielę, powinni otrzymać bonusy do czwartku, mam nadzieję. A teraz jeszcze, jeżeli ktoś nie ma konta w Forbet, link będzie do rejestracji w komentarzu pod filmem. I przechodzimy do kuponu na dzisiaj, no i oczywiście do podsumowania wczorajszego kuponu. Jak się przedstawiały wczorajsze kupony? Bardzo fajnie, piłka nożna weszła, inne sporty weszły. Jesteśmy już ponad dwa tysiące trzysta do przodu. No niestety tenis znowu zawiódł. Coś ostatnio nas zawodzi ten tenis. Drugi raz z rzędu. Nasza skuteczność na tenisie spada i się wyrównała już z innymi sportami, a w innych sportach przeważnie gramy hokej i koszykówkę. Tak samo właśnie dzisiaj wybrałem hokej i koszykówkę. Jak zwykle zapraszam do yy, subskrybowania kanału, do łapki w górę, to pomaga rozwijać się kanałowi. Oczywiście będzie więcej bonusów, a na razie tylko mogę Wam dawać bonusy w soboty i niedzielę. Oczywiście kto wygrał ostatnio, otrzyma niedługo już bonus na swoje konta i tak nie ma co grać teraz w tygodniu, więc myślę, że jeżeli nawet dostaniecie w piątek bonus, to nie będziecie zawiedzeni, bo normalnie tylko będą mecze takie ciekawe w weekend. Co wybrałem na dzisiaj? Oczywiście trzy kuponiki. Każde zdarzenie ponad jeden dwadzieścia, bo gramy od poniedziałku do piątku z TotalBet, żeby grać po prostu bez podatku i mieć jak największą wygraną dzięki temu. Najpierw gramy tenis. Moim zdaniem, że dzisiaj chociaż wejdzie to gramy Marketę Wondrusową w tenisie, Debel, Wołkow, Zieliński. No mam nadzieję, że sobie poradzi Zieliński i pokonają słabszych rywali. I ostatni Francisco Cerúndolo, że pokona Alexisa Gautniera. Mam nadzieję, że to wejdzie. Gramy faworytów oczywiście. Jak to mówiłem, no niszowe te turnieje są, ale trudno. Mam nadzieję, że wyżej rozstawieni zawodnicy sobie poradzą ze słabszymi rywalami. Następnie piłka nożna. No tu trochę młodzieżówki. Białoruś, Węgry, gramy na Węgry. Mimo że to jest wyjazd, Białoruś to jest jedna ze słabszych drużyn w młodzieżówkach. Myślę, że Węgrowie pokazują i w dorosłej reprezentacji potrafią ukuć lepszych rywali, tak jak na Euro Francję. No i dlatego tak czuję, że tutaj może być wyrównane spotkanie, ale jednak Węgry wygrają. Niski kurs, nie lubię grać na zwycięzców po niskim kursie jeszcze na wyjeździe, no ale Białoruś to jest jedna z najgorszych ekip Następnie Walia, Gruzja i tutaj fajny kurs jest na Walię, ale myślę, że tu śmierdzić może remisem, dlatego gramy Walię lub remis. Gruzja to jest taki mm, trudny rywal, że dużo grać lubi właśnie na te y, remisy i murować się, dlatego gramy Walię lub remis. Do dorosłej reprezentacji grają dobrze, myślę, że i w młodzieżowej też sobie coś tam daleko zajdą. Walijczycy rozwijają ten futbol w Walii, w Walii wiadomo, angielska, no brytyjska y, technologia tam na pewno jest, a nie co w Gruzji. No i Maroko, Gwinea, Bissau, no i tu no, też nie lubię ten grać właśnie na te zwycięstwa y, po takich niskich kursach, no ale nie ma co grać. Gramy to Maroko, dla mnie jedna z top pięć najlepszych ekip w Afryce, ale w Afryce jest dużo remisów i mało bramek, dlatego boję się, że to może być remis. Mam nadzieję, że Maroko to wyciągnie, jest jedną z lepszych w ofensywie drużyn i trochę tych bramek strzela, a Gwinea Bissau raczej nie powinna sobie tutaj nic strzelić moim zdaniem. Może to być na zero zero, może jeden zero dla Maroka. Niski wynik moim zdaniem, jak to w Afryce jest. Strzelają jedną bramkę, no i po meczu praktycznie, bo wiedzą, że rywal nic nie strzeli. I ostatni kupon, hokej i koszykówka. I tutaj gramy jak zwykle tą rosyjską <laughs> ligę niszową, niższą oczywiście. Krasna Armia, też jedna z lepszych drużyn, myślę, że sobie poradzi z Rigą. Wiadomo, Riga no to jest tak łotewskie trochę, no ale wiadomo, rosyjskie kluby są zawsze mocniejsze. Później, później gramy Marius Boys z Farszaga, Haga. No, te trudne te nazwy, no ale gramy na faworyta. Myślę, że jedna z lepszych drużyn sobie poradzi. I koszykówka w Finlandii, Lahti Basketball z Laupan, Korika Borat, Kob, Kobrat, <laughs> Kobrat, myślałem, że Borat. No, ale drużyna ze stolicy myślę, że sobie poradzi, jedna z lepszych ekip w Finlandii. Wiadomo, kasa zawsze w stolicy jest, więc na pewno na zespół ze, ze stolicy. Lahti to nie jest stolica, przepraszam bardzo, no wiadomo, że Helsinki, ale Lahti to jest jeden z lepszych ośrodków w Finlandii ogólnie sportowych, dlatego sądzę, że sobie poradzą z mniej mi znanym Laupman Koriko Borat. No i tak się prezentuje właśnie kupon kolejny. Mam nadzieję, że znowu inne sporty wejdą, bo właśnie fajnie wchodzą te inne sporty, mało jak to gra, ale ja właśnie zacząłem grać ten hokej, tą koszykówkę i to bardzo fajnie wchodzi. Bardzo rzadko wchodzi tak, że faworyt wygrywa, faworyt nie wygrywa. No i tak się prezentują kupony. Mam nadzieję, że dwa z trzech znowu wejdą i znowu będziemy tysiąc, tysiąc sto do przodu. No tysiąc sto praktycznie, bo w każdym jest prawie dwa sto do wygrania. I tak się prezentują kuponiki. Zapraszam na sobotę, niedzielę, pięćdziesiąt złotych od Forbet. Życzę Wam powodzenia, zieloności i